Mam na imię Grzegorz. Zajmuję się projektowaniem i wykonywaniem między innymi mebli kuchennych. Na co dzień w mojej pracy pomagam klientom w znajdowaniu nowych rozwiązań przy remontach i aranżacjach ich mieszkań. Od dłuższego czasu zastanawiałem się nad zmianą i własnych czterech kątów, w szczególności kuchni. Wiele rzeczy potrafię zrobić sam, ale przy doborze stylu i kolorów chętnie sięgam po praktyczne porady. W jednym z żurnali Creative Group Swiss Krono zobaczyłem aranżacje, które bardzo mi się spodobały. Styl Metropolis przyciągnął mnie prostymi formami, a w aranżacji w jasnych kolorach spodobało mi się połączenie dekorów. Patrząc na gotowy projekt, łatwiej wyobrazić sobie zmianę.
Mieszkanie Grzegorza znajduje się w bloku na dużym osiedlu. Gospodarz postanowił przystosować je według swoich potrzeb.
Podjąłem decyzję o wyburzeniu ściany i otworzeniu kuchni na pokój. To przydatne, szczególnie gdy odwiedzają mnie znajomi. Tak ruszyły prace. Lubię naturalne kolory drewna i spodobało mi się połączenie jasnego dębu z bielą. Kuchnia zyskała nowoczesny i jednocześnie naturalny charakter.
W kuchni z reguły brakuje szafek, więc zabudowano nimi przestrzeń aż po sam sufit. Dzięki temu jest sporo miejsca na wszelkie kuchenne drobiazgi. Na fronty szafek kuchennych wybrane zostały dwa rodzaje płyt z żurnala. Biała płyta laminowana K sto jeden P E oraz płyta laminowana T trzydzieści trzy czternaście S D Dąb Giovanni.
Żeby było ciekawiej, blat roboczy oraz wchodzącą w pomieszczenie część jadalną wykonałem z tych samych dekorów. Wyspę z projektu dostosowałem do mojej kuchni. Nie stoi ona na środku, ale z boku. Pod nią ulokowałem przydatne szafki z płyty Dąb Giovanni. Takie rozwiązanie w tym pomieszczeniu jest wyjątkowo użyteczne.
Blaty w kuchni wykonane zostały w dwóch kolorach. W części zabudowanej to dekor drewna, a na wyspie biała płyta. Wzory i kolory materiałów są użyte w kuchni na przemian. Dodaje to lekkości i ożywia wnętrze. Na podłodze ułożone zostały panele podłogowe Swiss Krono o nazwie Dąb Imbirowy.
Pomysłem na dolne wykończenia stał się biały cokół przypodłogowy P osiemdziesiąt pięć. Proste wykończenie zyskało styl i elegancję.
Zastanawiałem się, co zrobić ze ścianą w salonie. Zdecydowałem się na wyłożenie jej imitującymi kamień elementami wall design. To nowe rozwiązanie. Nie znałem go wcześniej. Surowy z natury kamień dobrze współgra z cieplejszym drewnem, które jest motywem przewodnim całej mojej kuchni. Teraz kuchnia jest przestronniejsza, jaśniejsza i znacznie bardziej funkcjonalna. No i znowu mi się podoba. Na koniec zamówiłem kilka sugerowanych w żurnalu dodatków. Sam nie wiedziałbym, na co się zdecydować.